Iga Lis to młodsza córka Kingi Rusin i Tomasza Lisa, która spotyka się ze znanym raperem Taco Hemingwayem. Początkowo rodzice byli mocno zaniepokojeni relacją ze starszym o 10 lat muzykiem, zwłaszcza kiedy wsłuchiwali się w teksty jego piosenek. Nic dziwnego, że związek zaowocował licznymi znajomościami z kręgu polskiej sceny muzycznej. Iga przyjaźni się między innymi z wokalistką Natalią Schroeder, dziewczyną Quebonafide, a także Darią Zawiałow, która nagrała z nim przebój Bubble Tea. Znani przyjaźnią się tylko ze znanymi, normalka. Komentują internauci. Młodsza córka Rusin na co dzień mieszka w Londynie, gdzie studiuje historię oraz stosunki międzynarodowe, ale dzieli swoje życie pomiędzy Polską a Wielką Brytanią. Ostatnio została przyłapana przez fotoreporterów na mieście w towarzystwie Darii. Obydwie panie miały niezły ubaw podczas plotkowania, a potem Iga udała się na zakupy do pobliskiej drogerii. W drodze powrotnej, radośnie pomachała w stronę paparazzi niczym prawdziwa gwiazda.